Każdego dnia w Polsce popełniane są tysiące przestępstw. Na kanale Wiadomości Kryminalne co drugi dzień znajdziecie najbardziej szokujące przestępstwa z kraju i ze świata. Kryminalni z Komendy Wojewódzkiej zatrzymali trzech mężczyzn w wieku 45, 49 i 53 lat oraz 52-letnią kobietę. Członkowie grupy zajmowali się między innymi zamieszczaniem ogłoszeń w internecie, udostępnianiem lokalu do usług seksualnych i kontakcie z osobami korzystającymi z usług. Do nielegalnego procederu dochodziło w Puławach. Za kierowanie grupą odpowie 49-latek z gminy Puławy, który do zalegalizowania pracy kobiet uprawiających prostytucję założył fikcyjną firmę zajmującą się wynajmowaniem pokoi oraz sprzątaniem. W ten sposób wspólnie z pozostałymi zatrzymanymi czerpał korzyści majątkowe z nierządu obywateli Ukrainy. Sprawę prowadzą kryminalni z Komendy Wojewódzkiej Policji w Lublinie. To ich działania doprowadziły do zatrzymania czwórki podejrzanych. Po doprowadzeniu do prokuratury okręgowej w Lublinie wszyscy zatrzymani usłyszeli zarzuty, a następnie zostali tymczasowo aresztowani przez sąd. Na poczet przyszłych kar policjanci zabezpieczyli od podejrzanych ponad 50 tysięcy złotych. Za popełnienie przestępstwa liderowi grupy grozi do 10 lat więzienia, a pozostałym do lat 5. Skuteczna praca nowosolskiej policji i prokuratury doprowadziła do zatrzymania przestępców, którzy oszukiwali ludzi metodą na policjanta. Wyłudzili od poszkodowanych łącznie ponad 440 tysięcy złotych. Oszustwa na szkodę starszych osób miały miejsce pod koniec 2022 roku. Oszukani seniorzy telefonicznie mieli się dowiedzieć od fałszywych funkcjonariuszy, że osoba im najbliższa spowodowała wypadek komunikacyjny i muszą przekazać mundurowym sporą kwotę pieniędzy, by członek ich rodziny nie trafił do więzienia. W taką historię uwierzyło kilkanaście osób z województwa lubuskiego i wielkopolskiego. Funkcjonariusze Wydziału Kryminalnego po otrzymaniu zgłoszeń od poszkodowanych osób natychmiast rozpoczęli szeroko zakrojone działania, aby ustalić i zatrzymać oszustów. Policjanci sprawdzili wiele informacji związanych z tym zdarzeniem, w wyniku których zatrzymali dwóch mężczyzn i jedną kobietę. Zostali oni przesłuchani i usłyszeli zarzuty udziału w zorganizowanej grupie przestępczej, mającej na celu popełnianie oszustw na szkodę seniorów. Mundurowi odzyskali znaczną część pieniędzy, ponad 300 tysięcy złotych, które wróci do osób poszkodowanych. Sukces nowosolskich policjantów to efekt intensywnych, konsekwentnych i skrupulatnych ich działań, skutkujący rozpracowaniem i zatrzymaniem przestępców, którzy wykorzystując nadmierną ufność i dobre serce seniorów, niejednokrotnie pozbawili ich oszczędności całego życia.
Mężczyźni w wieku 27 i 30 lat oraz 28-letnia kobieta odpowiedzą za przestępstwa, za które kodeks karny przewiduje karę do 8 lat więzienia. Na wniosek śledczych Sąd Rejonowy w Nowej Soli zastosował wobec jednego z podejrzanych środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania. Drugi z mężczyzn trafił już do zakładu karnego, ponieważ był poszukiwany. Policjanci sprawdzają, czy zatrzymane osoby nie stoją też za innymi oszustwami na szkodę seniorów. 44-latek ze Starachowic stoi w obliczu groźby nawet 10 lat pozbawienia wolności za posiadanie ponad 2 kg marihuany. Śledczy z Kielc podczas analizy jednego z ich przypadków natknęli się na podejrzenia wobec mężczyzny. Współpracując z policją z Starachowic, przeszukali jego mieszkanie w poniedziałek. W trakcie akcji odnaleziono słoiki z przetworami, które zawierały ponad 2 kg suszu, przypuszczalnie marihuany. Zabezpieczono także 10 sadzonek konopi i sprzęt do ich uprawy. Co więcej, na kuchence indukcyjnej znaleziono garnek z gorącym wywarem, z którego prawdopodobnie miał powstać olej konopny. Jak podkreślała młodszy aspirant Małgorzata Perkowska-Kiepas, rzeczniczka prasowa kieleckiej policji, wywaru było aż 8 litrów. Mężczyzna usłyszał zarzuty związane z uprawą konopi i posiadaniem dużej ilości narkotyków. 23-letni posterunkowy Jakub P. z Myśliborza został oskarżony o spowodowanie obrażeń, napaść, znieważenie kilku osób oraz posiadanie narkotyków. Prokuratura w Słupsku postawiła mu te zarzuty po incydencie, do którego doszło podczas jego wizyty w Ustce w trakcie szkolenia zawodowego. Jakub P., będąc w stanie nietrzeźwości z wynikiem ponad 2 promili alkoholu, zakupił również substancję psychoaktywną, mefedron. Znaleziono ją u niego wraz z legitymacją służbową. Monitorujące okolice szkoły policji kamery zarejestrowały agresywne zachowanie mężczyzny wobec grupy nastolatków przebywających na boisku sąsiedniej podstawówki. Doszło tam do przepychanek, a Jakub P. uderzył jednego z chłopców w twarz. Później świadkowie zobaczyli go goniącego rowerzystów, upadającego twarzą na ziemię oraz rozbierającego się do naga. Na miejscu zjawiły się służby medyczne oraz policja, której funkcjonariusze musieli stawić czoła agresywnemu postępowaniu swojego kolegi z zawodu. Mężczyzna ubliżał zarówno ratownikom, jak i policjantom. Prokuratura w Słupsku, po przesłuchaniu świadków, przedstawiła Jakubowi P. zarzuty. Mężczyzna nie przyznał się do winy i zostały wobec niego zastosowane środki zapobiegawcze, w tym dozór policyjny, zakaz zbliżania się do ofiar i poręczenie majątkowe w kwocie 5000 złotych. Jeśli zostanie uznany za winnego, grozi mu do 3 lat pozbawienia wolności. W odpowiedzi na zachowanie posterunkowego Komenda Wojewódzka Policji w Szczecinie podjęła decyzję o jego usunięciu ze służby, argumentując, że takie postępowanie jest nieakceptowalne w szeregach policji.
W biały dzień doszło do napadu rabunkowego pod placówką banku PKO przy ulicy Tadeusza Czackiego. Policja szuka sprawców. Mężczyźnie, który wyszedł z banku około godziny 15:30, miała zostać zabrana torebka z pieniędzmi. Jak udało się nieoficjalnie ustalić, napadu miała dokonać trójka mężczyzn, którzy po dokonaniu kradzieży weszli do samochodu i odjechali. Policja informację na temat kradzieży otrzymała o godzinie 15:33. Dotychczas nikt nie został zatrzymany. Policjanci szukają sprawców, mówi Rafał Rutkowski z Biura Prasowego Komendy Stołecznej Policji. Policjant dodaje, że obecnie nie może wymienić kwoty pieniędzy, które znajdowały się w torebce. W dobie cyfrowej oszuści nie przestają szukać nowych metod na wyłudzanie pieniędzy. Jednym z najnowszych niepokojących sposobów jest wysyłanie wiadomości przez tak zwanego anioła śmierci, który grozi śmiercią, jeżeli nie otrzyma określonej kwoty. Chociaż brzmi to przerażająco, eksperci z dziedziny cyberbezpieczeństwa zapewniają, że jest to tylko kolejna forma oszustwa. Według specjalistów najważniejsza jest radykalizacja metody zastraszenia ofiary. Kluczem jest stworzenie uczucia pilnej potrzeby działania przez ofiarę, nie dając jej zbyt wiele czasu na przemyślenie sytuacji. Eksperci apelują o zachowanie czujności i przede wszystkim nieuleganie panice w obliczu takich zagrożeń. Oszuści korzystają z różnorodnych metod, ale nowa, opierająca się na zastraszaniu, jest szczególnie niebezpieczna ze względu na jej psychiczny wpływ na ofiarę. Adresy e-mail, które stają się celem takich ataków, często pochodzą z wycieków danych lub są udostępniane przez same ofiary na publicznych platformach społecznościowych. To jednak nie jedyny sposób, w jaki przestępcy próbują wykorzystać naszą niewiedzę czy nieuwagę. Popularność zyskują również różnego rodzaju ataki, w tym te przenoszone przez zainfekowane nośniki USB. Chociaż europejskie standardy w zakresie cyberbezpieczeństwa należą do najbardziej rygorystycznych, najważniejsze jest, aby każdy z nas zachowywał ostrożność w świecie online. W przypadku otrzymania podejrzanych wiadomości lub e-maili najlepiej jest je od razu zgłaszać odpowiednim służbom. Ostateczna ochrona zaczyna się od naszej świadomości i odpowiedzialności. Wieczór na ulicy Sierakowskiego w Przemyślu 27 lipca przyniósł sceny jak z amerykańskiego thrillera. Późny czwartkowy wieczór, dźwięk pisku opon, strzały i dramatyczna ucieczka samochodu stanowią składniki historii, która przez chwilę przerwała spokój tego miejsca. O godzinie 23 na parking pod jednym z bloków wjechał samochód z włączonym silnikiem. Kiedy z innego kierunku nadjechał drugi pojazd, z niego wysiadła osoba, która podeszła do pierwszego auta.
Nastąpiła wymiana zdań, a potem 6 donośnych strzałów. Wydarzenia zaszły tak szybko, że kiedy pierwszy samochód uciekł z miejsca zdarzenia, trudno było ustalić, kto jest agresorem, a kto ofiarą. O tej porze nie wszyscy już śpią, to nie był środek nocy. Na parkingu stało kilka samochodów, podobnie tuż przy chodniku, równolegle do bloku. Uszkodzonych zostało łącznie 8 aut. Trudno powiedzieć, co było przyczyną tego całego zamieszania. Nieoficjalnie mówi się, że to kibole, ale czy ja wiem? Wiem, że poszło zgłoszenie na policję od właścicieli uszkodzonych samochodów. Policja zabezpieczyła nagrania z monitoringu. Ja nie słyszałem strzałów, bo mam pokój z drugiej strony kamienicy, ale jak rozmawiałem z jedną panią z bloku tuż obok, to powiedziała mi, że huk był straszny. Myślała, że wojna wybuchła, powiedział jeden z mieszkańców ulicy Sierakowskiego. Niestety, mimo iż całe zdarzenie zostało zarejestrowane przez kamerę monitoringu, jakość nagrania nie pozwala na jednoznaczne odpowiedzi na wszystkie pytania. Kluczowe momenty, które mogłyby wyjaśnić całą sytuację, są mało czytelne. Policja w Przemyślu analizuje teraz materiał wideo w poszukiwaniu jak największej ilości informacji. Kierujący nie zachował bezpiecznej odległości w trakcie manewru omijania pojazdów, w wyniku czego doszło do uszkodzenia zaparkowanych pojazdów. W tej sprawie zabezpieczono monitoring. Trwają czynności wyjaśniające, mające na celu ustalenie sprawcy oraz okoliczności zdarzenia, powiedziała aspirant Anita Pukalska, asystent w Wydziale Prewencji w Przemyślu. Wydarzenia z dnia 21 maja w centrum Kłodzka wzbudziły oburzenie mieszkańców miasta i dały początek poważnemu śledztwu. Dwie osoby, Tomasz W. i Marcin S., podejrzane są o pobicie pijanego mężczyzny, który siedział na murku w miejscu publicznym. Śledczy opierają się na zeznaniach i nagraniu z monitoringu, które wskazują, że poza pobiciem jedna z osób podejrzanych próbowała nawet zasztyletować ofiarę. Dziennikarze Gazety Kłodzkiej opisali to przerażające wydarzenie, a Straż Miejska, która była pierwszą instytucją, która dowiedziała się o zdarzeniu, powiadomiła o tym policję. Niemniej jednak reakcja policji była, delikatnie mówiąc, nieodpowiednia. Pomimo że szef Straży Miejskiej zatrzymał podejrzanych, patrol policyjny, który w końcu się pojawił, zakończył swoją interwencję krótką rozmową i odjechał z miejsca zdarzenia. Następnego dnia nagranie monitoringu trafiło do rąk policji, co doprowadziło do aresztowania podejrzanych o pobicie. Zostali postawieni przed sądem, a akt oskarżenia wskazuje na poważne zarzuty, takie jak pobicie z użyciem niebezpiecznego narzędzia i spowodowanie poważnych obrażeń ciała. Jednak sprawa nie kończy się tylko na oskarżeniach wobec Tomasza W. i Marcina S. Wzbudziło to też poważne obawy dotyczące działań samej policji w tej sprawie. Prokurator Maciej Leszczyński wyjaśnia, że prowadzone jest również postępowanie przygotowawcze dotyczące potencjalnego przekroczenia uprawnień przez policjantów.
Na razie nie zostały postawione żadne zarzuty w tej sprawie, ale śledczy zbierają materiały dowodowe i przesłuchują świadków, aby zrozumieć pełny zakres błędów funkcjonariuszy. To, co stało się w centrum Kłodzka, nie jest tylko kwestią brutalnego ataku, ale również wywołuje pytania dotyczące odpowiedzialności i skuteczności działań służb bezpieczeństwa w ochronie społeczności. Brutalne pobicie w Chorzowie. Okładał ich metalową rurką. Bracia już trafili za kratki. Do zdarzenia doszło w sobotę wieczorem. Patrol drogówki został skierowany na ulicę Lompy, gdzie według zgłoszenia miało dojść do bójki kilku osób. Policjanci błyskawicznie przyjechali na miejsce interwencji. Zauważyli trójkę mężczyzn. Jeden z nich atakował pozostałych metalową rurką. Natychmiast obezwładnili agresora. Poszkodowani wskazali, że niedaleko znajduje się drugi z oprawców, który chwilę wcześniej uciekł. Po krótkim pościgu również i on został zatrzymany. Policjanci ustalili, że początek zajścia miał miejsce na ulicy Sienkiewicza. Młodzi mężczyźni zaczepili 52-latka, a po chwili bijąc go i kopiąc, ukradli jego saszetkę. Pokrzywdzony zawołał będącego w pobliżu kolegę i oboje ruszyli za agresorami. W trakcie próby odzyskania swoich rzeczy zostali zaatakowani metalową rurką. Bracia w wieku 26 i 20 lat usłyszeli zarzuty rozboju i pobicia. Dodatkowo starszy z nich był poszukiwany do odbycia kary 5 lat pozbawienia wolności. Wyrok również dotyczył rozboju, ale z użyciem niebezpiecznego przedmiotu. Policja i prokuratura wystąpiły z wnioskiem o tymczasowy areszt. Sąd przychylił się do wniosku. Mężczyznom grozi do 12 lat więzienia. Funkcjonariusze gorzowskiej komendy zostali poinformowani o zniszczeniu auta w nocy ze środy na czwartek przed godziną 2. Ze zgłoszenia wynikało, że mężczyzna skacze po samochodach zaparkowanych przy ulicy Pionierów. Dzięki informacji mężczyzna został szybko zatrzymany przez policjantów i poddany badaniu alkomatem. Nie było bowiem wątpliwości, że był pod jego wpływem. Badanie potwierdziło podejrzenie policjantów. 24-latek w swoim organizmie miał ponad 2 promile. Mężczyzna został zatrzymany i przewieziony do komendy. Na miejscu zdarzenia pracowali policjanci. Świadek przekazał, że nie tylko widział sytuację, ale także nagrał zachowanie mężczyzny. Materiał wideo został zabezpieczony jako dowód w sprawie. Funkcjonariusze wykonali także oględziny aut Nissana i Mini Coopera. Wstępnie ustalono, że mają urwane lusterka i wgniecenia na dachu. Nissan ma dodatkowo pękniętą przednią szybę. Dokładne ustalenie strat i zniszczeń będzie możliwe po ich określeniu przez właścicieli. Jest jednak niemal pewne, że ich wysokość będzie skutkowała przedstawieniem zarzutów. Mężczyzna może odpowiadać za zniszczenie mienia, za co grozi do 5 lat więzienia.
Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.